Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie.
Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze, podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim. To jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Oto słowo Pańskie. Jakie masz skojarzenia, gdy słyszysz słowo król? O czym myślisz, kiedy ktoś mówi o królu, o królowaniu? Bardziej ci przychodzi jakiś obraz literatury, jakiegoś idealnego króla, idealnego społeczeństwa, czy być może któryś z królów historii? Jaki on jest? Mnie się źle kojarzy obraz króla. Tego, że zasadniczo kojarzy mi się z kimś, kto wykorzystuje swoją uprzywilejowaną pozycję, nadużywa władzy, jest bezwzględny, zwłaszcza dla swoich przeciwników albo tych, którzy mu zagrażają, próbując go zdetronizować. Często człowiek o bardzo chorych, wybujałych ambicjach, gotowy do rywalizacji, do wszczynania wojen, tylko po to, żeby po prostu zaspokoić swoje żądze.
Nie podobają mi się ziemscy królowie. A dzisiaj słyszymy o Jezusie Chrystusie, Królu Wszechświata. Pantokratorze. Jaki to jest król? Często przedstawiany z tą tiarą trójwładzy na głowie, w monumentalizmie posągów, czasem z nieukrywaną tęsknotą za władzą, za czasem triumfalizmu Kościoła. Czy taki król? Gdybyśmy stanęli w Rzymie, mając po prawej stronie zamek Anioła i patrzyli przez Via Conciliazione na Bazylikę Świętego Piotra na Wzgórzu Watykańskim, po lewej stronie jest most Anioła. Na nim jest 10 aniołów Męki Pańskiej. Jeden z nich trzyma w ręku łaciński napis: Regnavit a ligno Deus. Oto Bóg królował z drzewa. To jest wyobrażone, to głębokie przekonanie z początków już Kościoła o tym, że godność Chrystusa, ta królewska, właśnie dominuje z drzewa krzyża. Że to królowanie jest właśnie z tego wywyższenia. I właściwie dwa razy w roku Kościół szczególnie nam ten obraz podaje przed oczy. Raz to jest Wielki Piątek, pamiętacie liturgię Męki Pańskiej, pełnej dostojeństwa, majestatu, gdzie Jezus stoi w pełni godności człowieczeństwa i królowania wobec tych, którzy go oskarżają, a ostatecznie doprowadzają do śmierci. A drugi obraz to ten, który dzisiaj, kiedy kończymy właśnie ten cykl rozważań, wpatrując się w niebo, pokazuje nam Chrystusa Króla, Bożego Baranka, zasiadającego po prawicy Ojca. Tego, który tak naprawdę dał nam to, co najpiękniejsze, pokazał nam miłość Boga Ojca i który głosił nam swoje królestwo, to niebieskie. Pamiętacie prawdopodobnie dobrze ten dialog między Piłatem a Jezusem podczas sądu, który się nad nim odbywał, gdzie Piłat stawia pytanie, czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus mówi, królestwo moje nie jest stąd, nie jest z tego świata, bo gdyby było, to by moi słudzy bili się o mnie. Ono nie jest stąd, ono jest inne. Piłat dociekając, czyli jesteś jednak królem? Jezus mówi, tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem, aby dać świadectwo prawdzie. Po to przyszedłem na świat. Co to jest prawda? Pyta Piłat. No właśnie, jaka jest prawda o Chrystusie Królu? Jaka jest prawda o królowaniu Boga?
Regnavit a ligno Deus. Oto Bóg królował z drzewa. To krzyż jest tronem, na którym zasiadł Chrystus i na którym ukazał wspaniałą królewską miłość Boga, który tak naprawdę oddał swojego Syna, aby ten w ofierze za nas oddał swoje życie za nasze grzechy. W ten sposób odsłonił Jezus tajemnicę swojego panowania i tego Królestwa Bożego, które objawi się w pełni kiedyś, kiedy powróci do nas na obłokach jako Pan i Król Wszechświata. Wtedy też przekaże całe Królestwo Ojcu i wtedy Bóg będzie wszystkim we wszystkich. To jest ta obietnica, która czeka nas wszystkich. Dzisiaj za chwileczkę w hymnie dziękczynienia, w prefacji, który wprowadzi nas w uobecnienie tego królowania Jezusa, w tajemnicę Jego męki, śmierci, zmartwychwstania w modlitwie eucharystycznej, usłyszymy takie słowa: Królowanie Boga jest panowaniem łaski, sprawiedliwości, miłości i pokoju. Królowanie Boga jest panowaniem łaski, sprawiedliwości, miłości i pokoju. A najistotniejszym elementem tego panowania jest odkupienie, które z miłości do nas dokonało się w Jego Synu, naszym Panu Jezusie Chrystusie. Dlatego Jezus jest królem tych, których serca są wolne od żądzy władzy i bogactwa materialnego oraz pragnienia i dążenia do panowania nad innymi. Jezus jest królem tych, którzy mają wewnętrzną wolność, która uzdalnia ich do pokonania chciwości i egoizmu. Królem tych, którzy wiedzą, że jedynym, najwyższym bogactwem jest sam Bóg. Tak jak Paweł, który powie, wszystko uznałem za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Jezusa Chrystusa. Jezus jest królem ubogim pośród ubogich, łagodnym pośród tych, którzy próbują być łagodni. Jest królem, który czyni pokój na krzyżu, łącząc niebo z ziemią i stawiając most braterstwa między nami. W ten sposób jest On królem pokoju dzięki mocy tej Bożej, która jest siłą dobra i miłości. Dzięki mocy, która jest siłą dobra i miłości. Dobro i miłość to jest oręż, to jest narzędzie panowania Jezusa.
Jeśli Jezus jest właśnie takim królem, to chyba dla nas najważniejsze pytanie, które się rodzi, to jest to, czy taki On jest moim królem. A jeśli tak, to czy przez moje słowa i czyny, przez moje życie inni mogą to królowanie Jezusa we mnie zobaczyć. Amen.